Aneta Pierścińska, zapraszam na czwartkowe wydanie Kuriera Ostrowieckiego. osiemnastego grudnia odbyła się jedna z ostatnich w tym roku sesji Rady Powiatu Ostrowieckiego. Radni zostali zapoznani między innymi z bieżącą sytuacją finansową Ostrowieckiego Szpitala.
Otwieram sesję Rady Powiatu Ostrowieckiego w dniu osiemnastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Informacja, jaką przedstawił dyrektor lecznicy, obejmowała zarówno realizację programu naprawczego, jak i kondycję finansową, ze szczególnym uwzględnieniem zaciągniętej niedawno w parabanku dwudziestosiedmiomilionowej pożyczki na spłatę najbardziej pilnych i zagrożonych już egzekucją komorniczą zobowiązań.
Na wstępie chciałem przypomnieć, iż każdy, kto czynnie, mam tu na myśli zabieranie głosu podczas sesji, uczestniczy w posiedzeniach Rady Powiatu, musi być świadomy, iż wyraża jednocześnie zgodę na przetwarzanie swoich danych osobowych.
Dyrektor odpowiadał także na liczne pytania radnych.
Stwierdzam, że zgodnie z listą obecności w obradach
Zasadnicze założenia programu naprawczego to jest restrukturyzacja finansowa i restrukturyzacja organizacyjna. Zacznę od finansów. W ostatnich dniach ubiegaliśmy się, czy tygodniach ubiegaliśmy się o uzyskanie pożyczki, ogłosiliśmy przetarg i na szczęście udało nam się pozyskać kredyt w wysokości, tak jak zamierzaliśmy, dwadzieścia siedem milionów złotych, oprocentowany na poziomie cztery przecinek zero trzy procent plus jednomiesięczny WIBOR, łącznie około pięć i sześć dziesiątych procent. Te dwadzieścia siedem milionów przeznaczone jest na spłatę zobowiązań wymagalnych, w szczególności zobowiązań objętych postępowanie, postępowaniami egzekucyjnymi oraz orzeczonymi nakazami zapłaty. Mniejsze są także odsetki, bo odsetki od kredytu, jak wspomniałem, około sześć procent, natomiast odsetki od zobowiązań wymagalnych, te ustawowe, to jest dziewięć i pół procenta, więc wymiar finansowy i oszczędności z tego tytułu są oczywiste. Druga sprawa to restrukturyzacja organizacyjna, przede wszystkim zamierzona likwidacja niektórych komórek organizacyjnych. Wymienię cztery, które są wymienione w programie naprawczym. Oddział laryngologii, oddział ginekologiczno-położniczy, zakład opiekuńczo-leczniczy i dział fizjoterapii ambulatoryjnej. Jeżeli chodzi o ten pierwszy oddział, czyli laryngologię, decyzja zapadła ostateczna o jego likwidacji. W tej chwili jesteśmy w fazie reorganizacji zatrudnienia. Dwaj lekarze zatrudnieni na umowę o pracę otrzymali wypowiedzenia umowy o pracę. Czy otrzymują, bo jeden już otrzymał, drugi ma otrzymać. Jeden z lekarzy, rezydent, właśnie skończył rezydenturę, więc umowa mu automatycznie wygasa. Personel średni i pomocniczy zostanie zatrudniony w innych komórkach organizacyjnych szpitala. W przypadku pozostałych komórek organizacyjnych postanowiliśmy na próbę dać pewną szansę i spróbować restrukturyzacji tych oddziałów.
Zacznę od oddziału, oddziału fizjoterapii ambulatoryjnej. W porozumieniu z kierownikiem tego działu doszło do pewnego zmniejszenia zatrudnienia z deklaracją, że wszystkie te zabiegi fizjoterapii ambulatoryjnej będą wykonywane mniejszą siłą, czyli mniejszym kosztem. Uzyskałem decyzję nie dalej jak wczoraj o powiększeniu kontraktu na rok przyszły, bo wstępnej propozycji kontraktu, która była złożona nam mniej więcej tydzień temu, nie przyjąłem i poprosiłem o zwyżkę i tak się, i tak się staje. W związku z tym jest szansa, że przy zmniejszonych kosztach, zmniejszonej obsadzie personalnej i przy zwiększeniu zakresu usług dział fizjoterapii ambulatoryjnej może poprawić swoją rentowność, a może nawet wyjść na wynik dodatni. Czas pokaże. W oddziale ginekologiczno-położniczym też zachodzą pewne zmiany. Od pierwszego listopada przeszliśmy na równoważny system czasu pracy, co powoduje zmniejszenie zapotrzebowania na pracę i obniżenie kosztów pracy, w szczególności obniżenie kosztów dyżurów medycznych. Zmniejszenie zapotrzebowania na pracę spowoduje także zmniejszenie liczby etatów lekarskich. Jeśli nawet nie uzyskamy pozytywnych, w sensie dodatnich wyników finansowych na oddziale ginekologiczno-położniczym, to jeżeli ta strata nie będzie aż tak duża jak w tej chwili, to być może ginekologię i położnictwo w Szpitalu Ostrowieckim uda się utrzymać. W zakładzie opiekuńczo-leczniczym, proszę Państwa, też we współpracy z kierownikiem i na prośbę zresztą pani, pani kierownik i w uzgodnieniu z panią starostą doszliśmy do wniosku, że trzeba temu działowi dać szansę, temu zakładowi. Pani kierownik przedstawiła pewne konstruktywne propozycje, w szczególności też oszczędności na zatrudnieniu. Niewielkie co prawda, bo tam są normatywy zatrudnienia, więc bardzo zmniejszyć zatrudnienia się nie da, ale powiedzmy pół etatu fizjoterapeuty, pół etatu lekarza. Można z tego zrezygnować jeszcze będąc w normie. Poza tym postanowiliśmy zwiększyć liczbę łóżek o sześć do trzydziestu pięciu. W tej chwili było dwadzieścia dziewięć, będzie trzydzieści pięć, w listopadzie było trzydzieści cztery, od grudnia jeszcze jedno doszło trzydzieści pięć. Więcej łóżek w zakładzie opiekuńczo-leczniczym zmieścić się nie da. Chcemy to zgłosić do wojewody, do oficjalnego rejestru i przedstawić tą informację Narodowemu Funduszowi Zdrowia. Szczęściem od pierwszego października wzrosły nieco wyceny płacone przez Narodowy Fundusz Zdrowia. W związku z tym może to w pewnym stopniu poprawić rentowność. Podkreślam tylko, że oczywiście finanse, pożyczka zaciągnięta w firmie B F F S A, bo tak się nazywa, na dwadzieścia siedem milionów nie powoduje wzrostu zadłużenia szpitala sama w sobie. Powoduje tylko zamianę długów krótkoterminowych na długi długoterminowe. Wcześniej czy później oczywiście trzeba będzie to spłacić, ale czas pokaże, jak to się wszystko będzie układać. Tymczasem wynik finansowy Za wrzesień to jest minus osiem i cztery dziesiąte miliona złotych, to tak w zaokrągleniu. Za październik dziewięć i jedna dziesiąta miliona złotych. W związku z tym przyrost tego długu to jest około niecałe osiemset tysięcy złotych. Jeżeli by przyjąć, że dług narasta w tempie około miliona złotych miesięcznie, to na koniec bieżącego roku z zapowiadanych wcześniej i w programie naprawczym przedstawionych dwunastu milionów straty powinno być nieco mniej, może jedenaście, może jedenaście i pół.
Czy prawdą jest, że odszedł od nas chirurg, a prawdopodobnie dwóch, że, że złożyli wypowiedzenia? Ja może, panie przewodniczący, zadam wszystkie pytania po kolei.
Właśnie, bardzo bym prosił, żeby to tak zrobić.
No, bo to yy, czy w tą wielkość długu, który mówimy, wielkość straty, o której mówimy tegorocznej, dziewięć i jedna dziesiąta miliona, wchodzą zobowiązania wobec Carintu i czy zobowiązania wobec Carintu są na bieżąco płacone, regulowane? Następnie chciałbym też wiedzieć, jeżeli nie są regulowane zobowiązania wobec Carintu na bieżąco, jaka jest wysokość tych zobowiązań.
Radny pytał, czy odchodzą dwaj lekarze i czy złożyli wypowiedzenia. Po pierwsze nie, po drugie tak. To znaczy nie odchodzą i jeden z lekarzy złożył wypowiedzenie. Tu nie ma sprzeczności, bo jeden z lekarzy złożył wypowiedzenie z tytułu umowy o pracę, ale zadeklarował nawiązanie stosunku, że tak powiem, pomiędzy szpitalem a sobą na podstawie kontraktu. Więc zmiana formy zatrudnienia następuje od pierwszego stycznia. Generalnie rzecz biorąc, kontrakt z Carintem przynosi pewien zysk. Natomiast problemem jest to, że my nie płacimy zobowiązań, znaczy nie, nie wywiązujemy się z zobowiązań także w stosunku do Carintu. I te zobowiązania na dzisiaj wynosiłyby, gdybyśmy nie spłacili części, około dziesięć do jedenastu milionów złotych. Natomiast my zaczęliśmy spłacać zobowiązania wobec Carintu tak samo jak zobowiązania do innych naszych dostawców. Podkreślę tylko, że w pierwszej kolejności płacimy te, które są objęte egzekucją. Zobowiązania wobec Carintu jeszcze nie były objęte postępowaniem egzekucyjnym. Carint cierpliwie czekał.
Kwestii S O R-u. Chciałbym zapytać, na jakim etapie ta inwestycja jest, na jakim etapie realizacji jest ta inwestycja i kiedy jest planowane otwarcie S O R-u.
Roboty budowlane są na ukończeniu.
Praktycznie wykonawca już zgłosił do odbioru bryłę budynku. W związku z tym trwają przeglądy i usuwanie awarii, usterek czy niedociągnięć. Wychodzą na jaw także pewne błędy projektowe oczywiście, ale z tymi już chyba za późno, żeby sobie, żeby coś temu zaradzić. Te błędy są różnego rodzaju, nie są to jakieś poważne błędy i z niektórymi po prostu trzeba żyć, a być może niektóre trzeba przeprowadzić jakieś drobne, drobne przeprojektowania. No zobaczymy, protokołu jeszcze końcowego nie miałem. To jedna rzecz. Samo uruchomienie S O R-u nastąpi nie wcześniej, przypuszczam, jak w kwietniu, w maju, czyli przeprowadzka do nowego S O R-u, bo przed nami jeszcze jest przecież przetarg na sprzęt, który tam ma być ulokowany. Są na to, z tego co wiem, przewidziane środki w budżecie powiatu.
Państwo macie świadomość zadłużenia szpitala, macie świadomość straty za dwa tysiące osiemnasty rok, która położyła szpital i starostwo. I tak naprawdę w dwa tysiące osiemnastym roku były, w dwa tysiące dziewiętnastym roku były wszystkie podstawy, żeby ogłosić upadłość szpitala. Do tego nie chcieliśmy dopuścić, bo tak naprawdę zadłużenie szpitala to jest chyba sto trzydzieści procent do stu procent wartości, więc jakby te wszystkie normy zostały spełnione. Natomiast od samego początku mówiliśmy, że zrobimy wszystko, aby ten szpital uratować i to konsekwentnie działamy. Państwo z przedstawionych wyników finansowych widzicie, że ten program działa, że podejmowane decyzje pozwalają obniżyć stratę szpitala gdzieś do jedenastu milionów. Przypomnę, że to jest w granicach pięciu i pół milionów w ciągu niecałego roku. Ta strata oczywiście według programu naprawczego będzie się pomniejszać przez najbliższe lata, ale to pod warunkiem, że nic się tutaj nie zadzieje. Nie bardzo rozumiem pana radnego Minkinę, bo zawsze naszym celem był przede wszystkim pracownik i pacjent, bo to są dobra, o które najbardziej trzeba dbać i tutaj robimy wszystko. Ja chcę przypomnieć to, co mówił pan dyrektor, że kredyt zaciągnięty w tej instytucji finansowej idzie na sprat-, na spłatę krótkoterminowych, przetermi-, przeterminowanych zobowiązań. Państwo, otrzymując program naprawczy, otrzymaliście również informację, że wzięcie tego kredytu na takich warunkach to jest około siedemdziesiąt tysięcy miesięcznie mniej. To są duże pieniądze dla szpitala. Chcę również przypomnieć, że w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące osiemnastego Poprzedni dyrektor przy zgodzie Rady Społecznej i zarządu w sumie zostały zaciągnięte kredyty na ponad dwadzieścia sześć milionów, też w instytucji parabankowej, w Siemens Banku. No i z przykrością muszę stwierdzić, że jakoś to sytuację szpitala nie poprawiło.
I według niektórych radnych była to jak do tej pory najbardziej wyczerpująca informacja o kondycji ostrowieckiego szpitala.
Pod Ostrowieckim Sądem odbyła się pikieta zorganizowana przez Ostrowiecki K O T pod hasłem obrony polskich sądów przed nowymi uregulowaniami, jakie przygotowali i planują wprowadzić posłowie Prawa i Sprawiedliwości.
Około dwustu osób przyszło pod gmach Sądu Rejonowego w Ostrowcu, by przyłączyć się do ogólnopolskiego protestu przeciwko proponowanym przez obecną władzę projektem ustawy dyscyplinującej sędziów. Według tego projektu, jaki w tempie ekspresowym jest głosowany w Sejmie, sędziowie mogą nawet tracić pracę za orzekanie niezgodnie z wytycznymi władzy wykonawczej, a także krytykę tej władzy. Uczestnicy protestu tłumaczyli, dlaczego nie można dopuścić do przyjęcia takich zapisów prawnych i jakie konsekwencje mogą być po wprowadzeniu w życie przepisów niezgodnych z unijną legislacją.
Ponieważ trzeba, po prostu trzeba. Nasza demokracja jest zagrożona, mało tego, zagrożona jest nasza wolność. Ja wiem, że sobie wielu ludzi nie zdaje z tego sprawy, że w tej chwili ważniejsze jest marynowanie karkówki, ale trzeba wyjść, trzeba pokazać, że jeszcze my, Polacy, myślimy i wiemy, co jest na końcu. Nie trzeba robić żadnego polexitu, nie trzeba robić żadnego wypierpolu, trzeba zrobić wypis.
Protestujący ostrowczanie są przekonani, że organizacja takich akcji nawet w tak małych ośrodkach jak nasze miasto jest ważna i może mieć wpływ na nasze losy.
Od małych rzeczy się wszystko zaczyna. Jak to mówią, duża droga od pierwszego kroku, prawda? To tak samo my zróbmy ten krok, żeby im pokazać, że coś jednak to społeczeństwo myśli, nie tylko ten Ostrowiec, to Świętokrzyskie będzie zapiszone. O.
Ostrowczanom nie podoba się także zachowanie głowy państwa, co skrytykowali w swoich wystąpieniach.
Słyszycie Państwo zapewne codziennie, co wykrzykuje na swoich wiecach wyborczych Duda. Nie, celowo nie mówię prezydent Duda, bo nie jest to osobnie godzien tego tytułu. I, i właśnie krzyczy o sędziach. Co, codziennie krzyczy, codziennie krzyczy o sędziach. Nie zapomnijcie mu tego, jak pójdziecie do wyborów prezydenckich.
Protest miał charakter pokojowy i przebiegał bez żadnych zakłóceń, chociaż pod baczną obserwacją patroli policji, która kilkakrotnie przejeżdżała przez miejsce tego zgromadzenia.
Mieszkańcy osiedla Ogrody wzięli udział w ubieraniu ogromnej żywej choinki, która jest ozdobą tego osiedla. Organizatorami tej akcji były Fundacja Centrum Rozwoju Regionalnego EduBałt i lokalna grupa działania Krzemienny Krąg.
Przystrojenie tej wysokiej na kilkanaście metrów choinki właśnie w okresie przedświątecznym wydawało się pomysłem oczywistym, choć nikt na to wcześniej nie wpadł. Dodatkowo w ubieranie tego symbolu świątecznej atmosfery można było zaangażować mieszkańców samego osiedla.
Brakowało mi do tej pory takich działań bardzo oddolnych, takich bardzo wspólnotowych, takich uspołecznionych, gdzie szereg osób, które reprezentują różne instytucje czy organizacje, zechciałyby razem coś wspólnie zrobić. A nie ma lepszej okazji niż okres przedświąteczny, który tak naprawdę jest okresem wielkiego pojednania, ale też zadumy, ale też refleksji, ale przede wszystkim on się kończy radością wielką. Więc yy, powiem tak, przebieżając sobie tu przez osiedle, yy, szukałem właśnie yy, pomysłu na co można zrobić w tym okresie przedwigilijnym. I generalnie wiele nie trzeba było szukać w mojej głowie, bo ta choinka, która stoi za mną i te, te dzieciaczki, które tutaj są, a przede wszystkim choinka natchnęła mnie, że może by ją po prostu najzwyczajniej w świecie ubrać.
Choinka została przybrana ręcznie wykonywanymi ozdobami zarówno przez dzieci z okolicznych przedszkoli i szkół, ale także tymi przyniesionymi przez samych mieszkańców osiedla Ogrody.
I będzie koło gospodyń wiejskich. Przygotowali panie też poczęstunek, który się mieści w klubie Primo. Namiot jest w ogródku działkowym, także tam będą wszystkie poczęstunki. Barszczyk wigilijny, będzie kapusta z grochem, będą pierożki, będą oczywiście placki, coś na słodko. No i myślę, że każdy skorzysta, będą miejsca, bo są ławeczki tam w środku, także każdy skorzysta, kto będzie tylko chętny.
W tworzenie tej przedświątecznej atmosfery na osiedlu Ogrody włączyły się także gospodynie skupione w kole Krzemienne Babki. Przypomniały one nie tylko bożonarodzeniowe tradycje, ale także smaki potraw i oczywiście przepiękne kolendy.
Między innymi powstały ozdoby na choinkę, przepiękny łańcuch wykonany taką starą metodą, jak to było za dawnych czasów. Będziemy sobie opowiadać dzisiaj, jak ta magia świąt wigilijnych wyglądała troszeczkę w dawnych czasach, bo to są kobietki, które już są powyżej pięćdziesiątego roku życia. Także bardzo się cieszymy, że ten klimat świąteczny i tą magię świąt będą mogły przybliżyć nam troszeczkę ze swojej perspektywy, jak było to w dawnych czasach. Oczywiście przygotowały również wspaniały posiłek, poczęstunek wigilijny, który już na koniec wydarzenia będziemy mogli tutaj wszyscy skosztować. Też takie pyszności, które kiedyś gościły na stołach wigilijnych i też regionalne wyroby, bo to jest też bardzo ważne.
To osiedlowe ubieranie choinki zakończyła degustacja świątecznych potraw i oczywiście najbardziej widowiskowe wieczorne zapalenie lampek.
Tradycją stały się świąteczne spotkania Stowarzyszenia Tacy Sami w restauracji Pałacu Tarnowskich. Są one możliwe dzięki zaangażowaniu wielu wolontariuszy, sponsorów i życzliwości właścicieli tego pięknego obiektu.
Jak co roku w pięknych wnętrzach Pałacu Tarnowskich przy współpracy członków Bractwa Orderu Świętego Stanisława odbyło się wigilijne spotkanie członków Stowarzyszenia Tacy Sami i ich rodzin. Było wspólne kolędowanie, opłatek oraz jasełka w wykonaniu dzieci z przedszkola specjalnego Promyk. Życzenia członkom stowarzyszenia złożyli między innymi prezydent Ostrowca Jarosław Górczyński i członkini zarządu powiatu Agnieszka Rogalińska.
Dla nas to jest wyjątkowy dzień, a tym bardziej, że to jest wyjątkowa rocznica, bo po raz dziesiąty gościmy przed świętami Bożego Narodzenia w Pałacu Tarnowskich dzięki uprzejmości pani Ireny Tarnowskiej, dam i kawalerów Orderu Świętego Stanisława. Jest to czas wyjątkowy, bo już w tym tygodniu podopieczni stowarzyszenia, ich rodzice mogą poczuć klimat zbliżających się świąt, tak wyjątkowych świąt Bożego Narodzenia. Stowarzyszenie, to co zawsze podkreślam, zajmuje się normalizacją życia osób niepełnosprawnych przez organizację czasu wolnego. I w tym ferworze dnia codziennego rodzice mogą w tak wspaniałej atmosferze, w takim y, wspaniałym y, lokalu, jakim jest Pałac Tarnowskich, odpocząć i poczuć się dowartościowanym.
Drodzy Państwo, zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia, radości, jak najwięcej miłych chwil, dobrych wzruszeń, odrobiny ciepła, dużo ludzkiej życzliwości i takich spotkań w gronie przyjacielskim, bo traktujemy się tutaj wspólnie jako przyjaciele. Jest mi niezmiernie miło, że mogę być u Państwa, gościć. Chcę podziękować. Chcę podziękować Pani Tarnowskiej za to, że zawsze gościnnie tutaj podwoje otwiera na Państwa dzień dla Państwa i z tego miejsca też duże wyrazy podziękowania dla wszystkich rycerzy, bo to jest też ważne. Sztuką jest chcieć pomagać i oby takich życzliwych osób dla Państwa i wokół Państwa było jak najwięcej.
Na świątecznej kolacji spotkali się również w osiedlowym domu społecznym Malwa członkowie Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów.
Ponad sto pięćdziesiąt osób spotkało się w osiedlowym domu społecznym Malwa na świątecznym spotkaniu. Ostrowieccy seniorzy tym razem skorzystali z zaproszenia Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów. Radny Stanisław Choinka przekazał życzenia od prezydenta Jarosława Górczyńskiego, a proboszcz parafii w Szewnej ksiądz Jan Butryn przekazał przesłanie bożonarodzeniowe.
Składam na Pana ręce serdeczne życzenia świąteczne dla wszystkich członków Ostrowieckiego Oddziału Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów. Niech każda chwila świąt Bożego Narodzenia żyje własnym pięknem, a nowy rok przyniesie Państwu pomyślność i szczęście. Wokół wigilijnego stołu gromadzimy się po to, by uczynić zadość tradycji i spędzić czas na wspólnym świętowaniu. Wszyscy, niezależnie od wieku, czekamy na prezenty i magię tych grudniowych dni, których integralną częścią jest obecność naszych bliskich oraz szczególne gesty wzajemnej serdeczności.
Zawsze czujmy się młodo. A do młodości należy to, żeby być pogodnym, radosnym, zadowolonym. Z czego płynie ta radość tego naszego wieku starszego? Z tego, że mamy już przeżytych tych kilkadziesiąt lat, żeśmy mieli takie czy inne doświadczenia, jesteśmy bogaci duchowo i to, że możemy się dzielić tym bogactwem z innymi. Mamy troszkę młodzieży, młodzieży też młodszej od nas. Niech się od nas uczą, niech nas naśladują, żeby to nasze życie było takie piękne, radosne. I właśnie te święta Bożego Narodzenia, które nadchodzą, to są takie szczególne święta. Mówimy święta rodzinne, święta radosne, a ta radość płynie z tego, że Pan Bóg się zbliża do nas, przychodzi w osobie narodzonego Pana Jezusa.
Organizatorzy wigilijnego spotkania przygotowali małą niespodziankę w postaci występu zespołu ludowego Sami Swoi z Kunowa. Panie zaśpiewały polskie kolendy. Po koncercie było łamanie się opłatkiem i wspólne życzenia na okres świąt i Nowy Rok, a na stole nie zabrakło tradycyjnych dań wigilijnych. Spotkanie upłynęło we wspaniałej atmosferze, a miłym gościom umilał czas Zbyszek Olczyk, który zachęcał do wspólnego śpiewania polskich kolęd.
Dziękuję za uwagę. Zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania Kuriera Ostrowieckiego.